Hello, fight fan, and welcome to Career Mode in E A Sports U F C three. Every fighter has to have goals. Yours is to become the greatest of all time. You'll need to do more than just win fights and championships, though. To become the GOAT, you'll need to break U F C performance and promotional records to make your mark inside and outside the octagon. Whether you're training to improve your attributes, performing drills to unlock new techniques, or promoting yourself to gain fans and build up fights against your biggest rivals, the decisions you make in career mode will determine your legacy in the U F C. Greatness awaits. Go take it.
Okej, więc siemano wam wszystkim, witam was w filmie pierwszym z gry U F C trzy. E, pierwszym z gry U F C trzy, no nie do końca pierwszym z trybu kariery. Wszedłem tutaj ze względu na to, że ja karierę już tak naprawdę zacząłem. Wbiłem sobie pierwszy kontrakt, e, natomiast <clears throat> niestety nie zapisało mi się wideo, e, z, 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 e, z tego, jak to robię. Znaczy nie zapisało się, niechcący kliknąłem przycisk share i całe wideo, trz-, ponad g-, dwie godziny materiału, bo ja to sobie po prostu potem bym przyciął, e, no po prostu usunęły się. Mamy tutaj do wyboru takie kategorie, jak widzicie, ja wezmę sobie kategorię ciężką, stójkowicza i ja nie zrobię takiego zawodnika, wiecie, takiego zawodnika jakiegoś randoma, tylko mój zawodnik będzie to, yy, no, człowiek, myślę, że bardzo popularny w Polsce, Artur Szpila, Szpilka. Pseudonim, nie możemy dać innego. Dobra. Kurde, zły jestem na siebie strasznie, że kliknąłem niechcący ten share. A fajny materiał był, natomiast ja już się troszeczkę teraz orientuję co do trybu kariery. Przeszedłem sobie, że tak powiem, no kawałeczek. Drugiego kontraktu jeszcze nie podpisałem. Z U F C pierwszy podpisałem, wykonałem tam pierwsze cztery walki. Wiek osiemnaście, mimo że ma lat trzydzieści, to dam mu tak, żeby, bo po prostu jak dam mu trzydzieści, to szybciej zakończymy karierę. sto pięć kilo, sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów, bo ma sto dziewięćdziesiąt dwa, ale nie ma tam opcji sto dziewięćdziesiąt dwa. Wygląd, ustawienia wstępne. Aha, tutaj mamy całe już, dobra. To głowa, styl. On jest łysy.
Nie taki, łysy. Kolor czarny. Łysina musi mieć jakiś kolor dobry. E, czarny ten, on tak serio dałem to po prostu, nie wiem, no tak sobie. E, tak, zarost. Jaki ja mu dawałem wcześniej? Chyba ten. Tak, ten. Dobra, tak, tak, owłosienie ciała. Takie. Przepraszam, że to robię tak na szybko, no ale wiecie, chciałem już to zacząć sobie do-, grać. Taki albo taki. Nie no, taki jest dobry. Kolor skóry taki. Głowa i tułów. Pamiętam, że miał... Chwilę, jak tak stał, to to była jego lewa strona, czyli to jest jego lewa, czyli... Dobra, najwyżej to będzie na odwrót. Przepraszam, jeżeli tu się pomylę. Natomiast tutaj miał jakąś panią. Wiem, że na jednym... Mm, na lewej piersi miał kruka, a na prawej jakąś kobietę, tylko że nie wiem dokładnie po której stronie, w sensie to zależy też jak stał, nie, jak patrzymy. Także dam mu tak, obróć. Okej, tak to by wyglądało. Miał też jakiegoś dorosłego mężczyznę tutaj jakby na lewej stronie, e, swojej, zaraz za pasem. Niestety muszę mu dać... Nie, to chwila. O. Niestety muszę mu dać takiego jakby dzieciaka, bo to naj-, najlepiej wygląda. W sensie najbardziej realistycznie. Tutaj miał taki rękaw, już tam nie wnikam, co tam było. Lewa noga. Tu miał też coś taki ale, ale rękaw tylko na nodze, nie wiem jak to się do końca naży-, nazywa. Niestety może to by było tyle sprzętu do walki, spodenki, o takie, o takie mogą być. Ochraniacze taki czarny. Akcesoria tego nie ma na nogi. Aha, jeszcze głowa. Coś by się przydało z-, zrobić z głową. Wzory. Zacznijmy od góry. Tak wyglądają tutaj stworzone już przez U F C twarze. Taki chyba jest całkiem podobny.
Taki albo taki. Nie, czekaj, coś pomyliłem. Nie, no taki albo taki. Nie taki, czekaj, taki. Tak, taki. Albo taki. Taki chyba będzie podobny, bardziej podobny. Teraz modelowanie, wydatność na maksa, pamiętam, że mu dałem. Wysokość mu chyba dałem trochę na sześćdziesiąt pięć. Rozmiar właśnie mu zmniejszyłem lekko do trzydziestu. Kształt co daje, aha, takie coś. No to nie, no to dam mu... O. Nie, bo teraz temu się zapada tak. Chwila. Okej. Tak może być. Uszy wydatność, ale nie, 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 to, to, to zmniejszmy. Okej. No i już możemy walczyć. Co prawda nie jest podobny do Szpilki, bo ja nie umiem tak robić. Wiecie, żeby był podobny, ale tak jak umiałem, zrobiłem. Osobowość. Aha, to są cieszynki. Jaką miała ta Amanda Nunes, bo pamiętam, że ona chyba ją dawałem. Tak, ją, ale... Tak, to Amanda Nunes, postawa. Znaczy dawałem Jaira Rodrigueza. No właśnie, że tu ma wysoko ręce, a miał tak strasznie nisko, nie wiem czemu. Dobra, to postawę Andrzeja niech będzie miał. Prowokację. No dawaj, chodź tu dwa. Okej. Pozycja walki. Lewa pozycja walki, lewa ręka z przodu, czyli prawa, bo on jest leworęczny. I rozpoczynamy sobie karierę Artura Szpilki. Okej. Podpisujemy. Ale tam zły, że to się usunęło, powiem wam. Praktycznie, no, trzy i pół godziny plac-, pracy gdzieś poszły.
It's been said that you play baseball, play football, or play basketball. You don't play fighting. To put yourself on the line against an opponent trained to defeat you is not something for the weak-minded. Because while mastering all combat sports disciplines is necessary to compete, to succeed, a fighter must have the heart and determination to walk through fire in search of victory. Tonight, the journey begins. Far from the bright lights of Las Vegas or New York City. But as the saying goes, when the octagon door shuts, a fight's a fight.
Najniższe ligi World Fighting. Nie przeczytałem do końca. Waga ciężka, osiem lat starszy, dwa centymetry wyższy, nie przeczytałem dalej. Aj, powiem wam, że przepraszam, jestem taki bez entuzjazmu, może prawdopodobnie w trzecim odcinku albo w czwartym będę już z większym entuzjazmem do tego podchodził, bo będę tam widział jakby nowe rzeczy. A jak na razie, jak sobie myślę, że straciłem cztery godziny, no to trochę mnie to boli. Okej, próbuję go jak na razie takimi podstawowymi ciosami gdzieś tam sobie dojechać. Front, kurde, kick. Middle. High kick. Trafiono, zatopiony jeszcze raz, nie wyszło, jeszcze raz i kolano. Bo na krótkim dystansie. I w sumie dobrze, bo taki front kick bez kondycji by mi nic nie dał. <clears throat> Kurde, to był naprawdę fajny materiał, no. Kurde, trafił mnie, chciałem front kicka walnąć.
Po tej walce jeszcze sobie zobaczę, czy mam ustawiony poziom zawodowy, bo mam nadzieję, że taki ustawiłem. Na tamtym, na tamtej karierze, która mi się nie nagrała, e, tak, miałem poziom podstawowy, znaczy miałem poziom zawodowy. Chciałem powiedzieć podstawowy, miałem poziom zawodowy i miałem rekord pięć zero, jak kończyłem karierę. W sensie kończyłem, no. Jak usuwałem karierę. Także smutne całkiem. Niby mógłbym kontynuować, a tych dwóch walk nie pokazać. No ale wtedy to by, wiecie, było bez sensu, jakbyście widzieli moją karierę niepełną. A podjąłem tam mm, parę poważnych wyborów, bo zmiana klubu. Stwierdziłem też, co na początku będę sobie szlifował, jaki element gry. Okej. Jak na razie sobie przyjmuję, ale na spokojnie, ja go tylko wyczekuję. No właśnie, na taki moment czekałem. Nie, już widzę, że jest to najprawdopodobniej tryb pro, znaczy zawodowy. Kurde, obalił mnie. Front. Front i to nie wyszło. Dwa proste. Trafił, trafił, trafił. I jeszcze low kick. Jakże mocny, jakże trafiony. Front kick.
Jeszcze raz obala, no patrzcie to. Patrzcie to. Ziomek się czuje zagrożony zdecydowanie w stójce. I w sumie mu się nie dziwię. No dawaj, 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 dawaj. Także spróbuję już go wykończyć. Jeszcze. Kurde. Jeszcze nie no. Dobra, front. Podbródkowy. Kurde, zblokował. Ja pierdzielę. Już mnie ta gra denerwuje. <laughs> Haja. Fronta. Trzecia runda. Na początek jego unik mojego fronta, ale teraz już tego nie uniknął. I to może być koniec. Ale mam za mało kondycji. I za mało siły. No wstawaj już, chłopie. Masz na nazwisko Boss, to wstawaj. Serio? Muszę lepiej rozgraniczać kondycję. No serio, ziomek. Koniec, w końcu. Męczyłem się z nim niesamowicie. Wygrana przez nokaut pierwsza Artura Szpilki w jego karierze. Przepraszam, że ten odcinek taki bez, bez entuzjazmu. No ale sami powiedzcie, zdenerwowalibyście się, jakbyście zmarnowali trzy godziny tak naprawdę na gadanie do mikrofonu. Mielibyście dwa, znaczy dwa tam były, chyba trzy nawet, e, odcinki bardzo fajne. O, dwadzieścia siedemnaście, czyli jedna runda dziesięć osiem. A, a tutaj takie coś, no. tysiąc sześćset zarobione, bardzo niski szum medialny. Jeszcze wam pokażę poszczególne rundy.
Wytrzymałość, ocena sędziów. I to by było na tyle, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji. Jeszcze zobaczymy, może coś się teraz wydarzy. Aha, szybkość, siła, celność, idealne kopnięcie, o rany gratulacje. Hashtag M M A. Pokażę wam, może jeszcze coś teraz się wydarzy. Chyba nie, zobaczymy jeszcze tylko tak, sterowanie. Aha, nie, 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 to miało być ustawienie rozgrywki. O, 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 o to chodziło. Zawodowy, tak jest. E, także to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć.